Witam serdecznie na Tarot Esme i zapraszam na czytanie dla wodników na listopad 2019 roku. Zapraszam wodniki solarne, zapraszam wodniki ascendentalne, księżycowe, marsowe czy wenusowe. Można sobie sprawdzić, w jakich znakach macie swoje planety urodzeniowe. Pod filmem jest link do strony, na której wystarczy wpisać sobie dane swoje urodzeniowe i już cały opis będzie pokazany i będzie można sobie sprawdzić. Dla tych, którzy nie wiedzą. Mam jeszcze takie ogłoszenie. Zapraszam na czytania indywidualne. Obecnie trwa promocja blisko 30%, więc jest to spora obniżka. Warto skorzystać. Robię czytania urodzinowe, czytania roczne, również miesięczne, partnerskie, biznesowe, różne, w zależności od tego, jaka jest potrzeba. Robię też czytania takie jednopytaniowe. Jest w czym wybierać w każdym bądź razie. Także zapraszam. W opisie filmu jest adres e-mail, przez który możemy się skontaktować. Ok, przechodzimy do czytania dla wodnika. Będę używać dwóch talii, Silver Witchcraft Tarot i Smith-Waite Tarot Deck Centennial Edition. Z tych będę robić dopowiedzenia. Jeśli chodzi o tą talię, to na moim kanale na playliście recenzje jest filmik obszerny, dosyć mi wyszedł filmik, bo zachwyciłam się bardzo tą talią. Zapraszam do obejrzenia, bo ta talia naprawdę jest niezwykła. Warto sobie przejść przez całą drogę po kolei wszystkich kart, zobaczyć, po prostu troszeczkę w tym nurcie pobyć. Okej. Dobrze. Wodniki. Listopad 2019. Wodniki, listopad 2019. Proszę o prowadzenie dla wodników, dla mnie podczas czytania. Zgodnie z naszą wolną wolą. Ok. Wodnik, listopad 2019. Ok.
Wodniki z taką energią wchodzą. Co za sobą zostawiają, co będą mieć przed sobą. Wpływy, nie, przepraszam, oczekiwania, nie, co pomaga, co pomaga, co pomaga wodnikom. Już któreś czytanie po kolei robię. <laughs> I co przeszkadza? Wpływy zewnętrzne. To się ciągnęło na wpływy zewnętrzne. I teraz wpływy ukryte. O, tutaj się ukrywa taki jeden wpływ. <laughs> Oczekiwania i obawy. Oczekiwania i obawy. Tu mamy oczekiwania i obawy wodników. I rezultat albo rada. Ok. Dobra, co mamy z przełożenia? A z przełożenia mamy trójkę buław. Bardzo fajnie. Czyli widać, że energia jest u wodników już ukierunkowana dosyć mocno. Już jakieś wodniki poczyniły jakieś kroki związane z ich celami. Już coś zostało wykonane, intencje zostały wysłane żeby się spełniały, żeby spełniały się życzenia wodników. No i tutaj widać, że jest takie oczekiwanie na to, co tutaj, co się będzie działo, co przyjdzie do nas w odzewie. Okej, no kotek się tutaj pręży, <laughs> też czeka. Dobra. I zobaczmy, z jaką energią wodniki będą wchodzić. No, wodniki, co wyście <laughs> i jakąś rewolucję zrobili? Może ktoś robił remont mieszkania, bo też często karta wieży wychodzi przy remontach różnego rodzaju. No, ale może ktoś zrobił po prostu jeszcze jakąś konkretną rewolucję w swoim życiu. No ciekawe, tutaj trzeba będzie dopowiedzieć, trzeba będzie to sprawdzić. Zobaczymy, jak inne karty tutaj będą pokazywać. Co odchodzi? Czwórka buław, jakiś rodzaj stabilizacji odchodzi. No, a zobaczmy, co przychodzi. No tak, rzeczywiście, mi się wydaje, że jednak zrobiliście jakąś rewolucję. Coś tutaj wymagało po prostu całkowitego takiego odświeżenia od życia. Trzeba było coś przewartościować. Może ktoś z wodników, to może być też coś w tym stylu, że ktoś zrobił taką odnowę swojego ciała. Też może być.
Mogły to być jakiegoś rodzaju posty, jakieś głodówki, różne rzeczy. Wiadomo, to jest czytanie ogólne. Ja tutaj mogę tylko wymieniać różnego rodzaju rzeczy możliwe w tych kartach. Troszkę widać, że sił witalnych Wam ubyło, jakiejś stabilności, ale jest to robione ku jakiemuś wyższemu celowi. Jest to po to, żeby jednak pójść do przodu, wzbić się do góry. Także nawet jeżeli jakieś mosty zostały popalone, jeśli jakieś rewolucje, bo to są dwie major arcana, to są mocne karty. Nawet jeżeli po prostu coś zostało tak radykalnie przekształcone, to i tak bardzo szybko będziecie wy w stanie wejść, tak jakby pójść dalej, wrócić do takiego życia, pomimo tego, że te siły troszeczkę was może opuszczą, no ale przy takim wysiłku to jest możliwe. No ciekawe. Podokładamy karty, bo tutaj też jakieś karmiczne mogą być rzeczy w tym sądzie ostatecznym, że pewne rzeczy musiały się po prostu wydarzyć. Był to rodzaj takiego podsumowania i trochę gorzkiego może nawet. Co Wam będzie w tym miesiącu pomagać? No, ja myślę tak, że dla jednych może to być medytacja, bo w dwójce mieczy też czasem jest po prostu to karta medytacji. Może też tak być, że pomagać Wam będzie to, że będziecie dokonywać odpowiednich wyborów i że w ogóle dokonacie jakiegoś wyboru, bo wiecie, czasami można tkwić bardzo długo, nie podejmując jakiejś decyzji i to też czasem jest mocno blokujące. Więc podejmujcie wybory, nie bójcie się podejmować wybory, nie bójcie się skupienia, nie bójcie się też takiego momentu, żeby się na moment zatrzymać, ale właśnie w tym celu, żeby pozwolić tym myślom zebrać się, żeby ten wybór w nas samoczynnie nastąpił. Zobaczmy, czego nie robić. No, ktoś tutaj jakaś, nie pamiętam już, który znak miał w tej samej pozycji szóstkę mieczy, czyli ja bym tutaj powiedziała, nie palić za sobą mostów. Nawet jeżeli sprawy były radykalne, jakieś decyzje były radykalne, to No, zbyt się nie oddalać, zbyt też, nie, ja bym powiedziała, nie zapominać też do końca o tym wszystkim, bo tutaj jeszcze coś będzie przerabiane. Jeszcze coś tutaj będzie przerabiane. Także niby radykalne odejście, ale nie do końca. No ciekawa jestem bardzo, w jakim kierunku to pójdzie. No bo skoro nie macie za daleko odchodzić, to może jakieś tutaj jeszcze będzie odświeżenie sytuacji, bo tutaj w tej karcie też czasem jest takie właśnie odświeżenie, że mogą pewne rzeczy, które zostały mocno przekształcone, tak jak tutaj w tej wieży, no tutaj to totalnie przekształcone, one będą miały możliwość takiego nowego startu. <clears throat> I zobaczmy wpływy zewnętrzne. No tutaj karta rodziny, dziesiątka denarów. Więc może to być rodzina oczywiście normalnie, biologiczna rodzina. Może to być jakieś środowisko, w którym żyjemy. Wygląda na to, że nie jest tak łatwo pozbyć się tego. Znaczy ja nie mówię, że rodziny się pozbyć, tylko wpływów, tych połączeń, które cały czas jeszcze mimo wszystko Was obowiązują. Zobaczcie, tutaj są te linki takie, te połączenia. Jest ta opieka. Myślę, że otoczenie będzie Was wspierać. Macie to wsparcie w tych takich bliskich osobach dookoła siebie. Wpływy ukryte, mocne karty lub niespodzianka. Ja myślę, że po prostu na ten moment nie spodziewacie się tego, jak głęboka transformacja w Was się dzieje. Jak będziecie po tym listopadzie innymi ludźmi. Bo tak mocne karty, karta wieży, sądu ostatecznego i karta śmierci, one mogą mówić tylko o tym, że no zdecydowanie tutaj wielkie przeobrażenia w Was. Mam nadzieję, że pozytywne, bo nie widzę tutaj tak do końca, żeby to miało iść w jakimś złym kierunku. Zaraz podokładamy karty i to będzie jaśniejsze. Oczekiwania i obawy. No rzeczywiście, tutaj się czegoś boicie. Może to być właśnie sytuacja związana z tym, co to będzie, jak ja sobie poradzę. Takie poczucie troszeczkę takiego zmieszania, zamieszania, zakłopotania. Ale to jest tylko takie mentalne.
Tutaj na tej karcie ta dziewczyna odcina się. Ona odcina się, zobaczcie, od czego ona się odcina. Ona się odcina od tego drzewa, na którym nie ma ani jednego liścia. Czyli odcina się od sytuacji, która już jest martwa w pewnym sensie. Nie chce już tego zasilać. Ona już patrzy tutaj tak jakby na te ptaki, które lecą. Ona chce z nimi lecieć. Chce iść dalej. Więc ja bym powiedziała, nie bójcie się. Jeżeli trzeba zrobić jakiś krok, to po prostu zróbcie to. Myślę, że ta taka przestrzeń, która będzie dalej, o właśnie, dokładnie, te nowe możliwości, które tutaj w rezultacie się pokazują, one będą nagrodą za to. One będą po prostu nagrodą za to. Tutaj ten mężczyzna, nie wiem, czy to widać, tutaj zaraz troszeczkę nie chcę chwycić ostrości. Ten mężczyzna trzyma słońce. O, teraz to widać. Tak jakby łapał słońce. I tutaj wy też po tym okresie tej transformacji, po różnych zdarzeniach, będziecie mieli przed sobą otwarte nowe drogi, nowych możliwości. Być może to już się dzieje, być może u niektórych wodników już te sytuacje gdzieś tam już rozbrzmiewają, już są poczynione jakieś kroki. Być może po prostu wiecie, że no pewne rzeczy muszą przejść. Po prostu pewne rzeczy trzeba przejść, żeby później mieć lepiej. Także nawet jeżeli jest to sytuacja związana z jakimiś prozaicznymi sprawami, właśnie takim jak na początku powiedziałam, że może ktoś robi jakiś remont i trochę się w tym zagrzebał, że to wszystko jest kosztem radości codziennych, takiej stabilności. To mogą być też takie proste sprawy, to nie muszą być jakieś olbrzymie rewolucje życiowe, partnerskie, chociaż u niektórych osób też w ten sposób się to przejawi. No to jest czytanie ogólne. Dobra, zobaczmy tutaj. Zobaczmy do tej wieży na samym środku, z czym to jest ta wieża związana, z czym jest ten radykalny krok związany. Co stoi za kartą wieży dla wodników na listopad 2019. Siódemka buław.
Myślę, że może tak, jakiś dłuższy czas żeście się już tak jakby opierali tym zmianom. Może to, jeżeli na przykład biorąc pod uwagę ten remont, o którym mówiłam, może tak być, że bardzo długo do tego się zbieraliście, opieraliście, bo wiedzieliście, że to będzie wymagało takiej totalnej rewolucji. I dlatego to też w jakiś sposób może się wydawać trudne. A też bym powiedziała, że jeżeli tego nie, jeżeli idzie już to, to się nie opierajcie. Nie opierajcie, nie opierajcie się tej zmianie, bo to, jak widać, przynieść wam może tylko nowe spojrzenie na życie, na świat, nowe możliwości. Super. Tak naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Zobaczmy, co stoi za kartą sądu. Co stoi za kartą sądu? Co stoi za kartą sądu? Piątka denarów. Piątka denarów. Myślę, że ta karta dopowiada tutaj tą kartę sądu ostatecznego w taki sposób, że być może tutaj to odżywienie, to rozliczenie się też z poprzednimi sprawami już ono było po prostu konieczne. Bo jakieś ograniczenia tutaj w tej piątce denarów, jakieś ograniczenia już przez dłuższy czas musiały was męczyć. Też no wiele osób boi się po prostu zmian. Niestety. A tutaj, żeby móc polecieć wyżej, żeby móc wejść na kolejny level, to trzeba się pozbyć tych ograniczeń. I dlatego też tutaj ten radykalizm w tej wieży pokazał się jako główna karta w rozkładzie. Także bardzo dobrze, nie bójcie się tych zmian, bo dzięki temu pozbędziecie się czegoś, co przez długi czas was uwierało. Coś, co przeciekało, coś, co ograniczało, coś, przez co były same szkody.
To może się też tyczyć oczywiście różnych sfer życia, czy związkowych, czy jakichś biznesowych. Jakieś złe zasady muszą zostać zlikwidowane. Złe nawyki muszą zostać zlikwidowane, złe, krzywdzące, ograniczające, destrukcyjne. To wszystko, co was właśnie wpędzało was w taką przysłowiową biedę. Super. Tak naprawdę jest to, widać, że to będzie miesiąc wyzwań przed wami, ale też widać, że sobie poradzicie z tym. Zobaczmy do tej dwójki mieczy. Dołożymy. Co stoi za dwójką mieczy? Co stoi za dwójką mieczy? As buław, oczywiście. Tutaj mamy taki moment skupienia w dwójce mieczy, dokonania wyboru, ale to właśnie ten moment, czyli to, co robić, czyli dokonać tego wyboru. W momencie, gdy już ten wybór zostanie dokonany, to już po prostu energia pójdzie do przodu. Zdecydowanie. Mamy asa buław, mamy dwójkę buław, mamy trójkę buław. Także waszą wolą tutaj wiele rzeczy może być pokonane. Myśli oczywiście, ukierunkowanie mentalne, ale w momencie, gdy podjęta zostanie ta decyzja, to już po prostu jest bardzo wtedy silne ukierunkowanie i widzę, że będziecie się tego trzymać po prostu. Także bardzo dobrze. Do tej szóstki mieczy dołożę, czego nie robić. Dlaczego tych mostów macie nie palić za sobą? Zobaczmy, z czym to jest związane, co stoi za szóstką mieczy. Paź denarów. No właśnie, tak jak mówiłam, że może tu być jakiś nowy początek. Może tutaj być konieczność do jeszcze na nowych zasadach, oczyszczonych już, zrewolucjonizowanych. Może być możliwość rozpoczęcia wszystkiego na nowo, ale już na zupełnie nowych zasadach. No bardzo ciekawe. Bardzo ciekawe. Dobra, zobaczmy jeszcze może te ukryte wpływy. Co tutaj do tej karty śmierci, do tej transformacji.
Karta transformacji. Zobaczmy, co do niej. Ósemka. Ukryte wpływy. No, jeżeli na przykład brać pod uwagę tutaj przeobrażenie, no bo w karcie śmierci to jest transformacja, jest przeobrażenie tego, co się obecnie dzieje, a to są wpływy ukryte, niespodzianki. Więc być może, że trzeba będzie przewartościować pewne rzeczy i to Wam przysporzy pracy. Więc na przykład, <laughs> jeżeli wracając do tego remontu na przykład, tak mówię, że to jest przykład oczywiście, dla każdego to może co innego znaczyć, ale to już wy musicie sobie sami tak jakby dopasować to, co ja mówię, do swoich obecnych realiów, bo jest to czytanie ogólne. Więc może tak być, że tak jak mówię, ten remont <laughs> będzie się toczył i okazuje się, że trzeba będzie na przykład więcej zrobić. Że, jak ja to mówię, ściany do żywego wydrapać na przykład. Że i to po prostu dostarczy Wam więcej pracy. Może to być związane też z jakimiś innymi oczywiście pomysłami, za przeobrażeniem na przykład technologii w jakiejś sytuacji, w jakimś procesie, który będzie wymagał wymiany czegoś. I to wszystko będzie pracochłonne. To może zabrać po prostu, nie spodziewacie się tego, że to może zabrać więcej czasu, więcej pracy poświęconej. No. Okej. I ja bym tutaj dołożyła może jeszcze do tej dwójki buław w rezultacie. Jakie te nowe możliwości się otwierają, w jakim kierunku te nowe możliwości się otwierają, co stoi za dwójką buław. Królowa denarów. Fantastycznie. Fantastycznie. Na co są widoki? Na dobrobyt, na rozkwit wewnętrzny, na takie poczucie sprawczości w swoim życiu. No wspaniale. Królowa denarów jest nazywana tak zwaną małą cesarzową, czyli ona po prostu będzie mieć to, co będzie chciała. Jej się po prostu należy. <laughs> Także warto jest, słuchajcie, warto jest zrobić tą rewolucję, bo efekt będzie świetny. Efekt będzie świetny, naprawdę. Będzie, to już nawet nie będzie na zasadzie pani będzie zadowolona. Pani będzie zachwycona po prostu. Pani będzie miała to, co chciała po prostu. No, ciekawe, ciekawe. Bardzo fajnie.
Bardzo fajnie. Wodniki. Ciekawy miesiąc przed Wami. Nie bójcie się zmian, otwierajcie się na nowe możliwości, na nowe rozwiązania. Chwytajcie po prostu życie w swoje ręce. Mocno, o tak mocno. Jak już będzie pomysł, to go nie puszczajcie, róbcie swoje. Nie opierajcie się tym zmianom, bo wszystko idzie w dobrym kierunku i będziecie zadowoleni z tych rezultatów, z wyników. No i też nie pozwólcie, żeby wasz umysł was sabotował, żeby po prostu wymyślał wam jakieś niestworzone historie, żeby was nękał poprzez zamartwianie się różnego rodzaju. Uwolnijcie się, odetnijcie to od siebie. Odetnijcie od siebie negatywne myślenie albo takie myślenie, które jest ograniczające, że na przykład nie dam sobie rady, że to się nie uda. Nie, tutaj trzeba iść po swoje. Tutaj trzeba po prostu podjąć decyzję i iść po swoje. Kochani, życzę Wam wspaniałego listopada, żeby Wasze plany udały się w jak najlepszym spektrum. Niech się dzieje samo dobre. Oczywiście zapraszam do subskrypcji, zalajkowania tego filmu, jeśli Wam się podobało. I zapraszam na kolejne czytania. Wszystkiego dobrego.